Witam. Jeżeli korzystają Państwo z konta chomikuj kropka p l, pobierają Państwo pliki i nagle plik został przerwany pobieranie. No, musimy rozpocząć na nowo pobieranie takiego pliku. Nieraz to trwa dłużej, nieraz krócej. Zdarza się niestety. Ja mam sposób na takie coś. Pobieramy program Internet Download Manager. Szukamy programu w języku polskim. <clears throat> Pobieramy go. Ja już go pobrałem, to nie będę jeszcze raz pobierał. Instalujemy. Troszkę to potrwa, ponieważ program jest zaawansowany, że tak powiem. Po ściągnięciu programu, zainstalowaniu, wyszukujemy jakiegoś pliku na chomiku, którego chcemy pobrać. Eee, ja wybiorę jeden z tutaj mi dostępnych, ponieważ to tylko jest film prezentujący. Dajmy na to ten film. Chcemy go pobrać. Pokaże nam się taka ikona albo ściągnij. Jeżeli to klikniemy, zostanie pobrany tylko ten filmik, który będzie wyświetlany w okienku. Czyli jeżeli film trwa dłużej niż dziesięć minut, dajmy na to godzinę, a tu wyświetla nam się tylko dziesięć minut, to te dziesięć minut zostanie pobrane. Ja zaprezentuję inny sposób. Dajemy pobierz film, zapisz, wybieramy, gdzie go zapisać, zapisz, zatrzymujemy pobieranie. To jest standardowe pobieranie przez Firefox Mozilla lub inną przeglądarkę, jaką używamy. To trwać będzie troszkę dłużej, nawet tym programem będzie szybciej ściągało, ponieważ omija on różne blokady. Dajemy prawy myszki, kopiuj adres źródłowy, otwieramy Internet Download Manager i dodaj plik U R L. Wklejamy adres, OK. W tej chwili nam się wyświetla, że to jest kategoria film, bo możemy równie dobrze i dokumenty, muzykę, programy ogólne, różne rzeczy ściągnąć tym programem. Tutaj jaka jest wielkość filmu, możemy to sprawdzić, czy faktycznie się zgadza. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, długość dwa czterdzieści sześć, wszystko się zgadza. Nieraz y, opis, jak rozdzielczość, długość nie są wyświetlane, ponieważ to zależy od tego, czy udostępnione zostało to. I dajemy ściągaj teraz. Program ściąga film, film będzie szybciej ściągany niż tąże standardową przeglądarką. Tutaj kasujemy go, żeby nam nie ściągało, a tu oczekujemy na ściąganie. Minimalizujemy do triala. Teraz, jeżeli mamy więcej filmów, możemy na przykład zrobić coś takiego, że ściąga nam cztery czy ileś tam filmów. Ściągamy trzy filmy. Możemy ustawić kolejkę do ściągania, zaplanować ściąganie, żeby się po kolei ściągało. Wcale nie musimy robić tego naraz wszystkiego. Tyle chciałem pokazać. Dziękuję.